A wybraliśmy czerwony szlak na Sokolicę. Ile tu pokazuje? 2,30. I zaczynamy przygodę. Początek dość trudny, ale wszyscy mówią, nie zrażajcie się początkiem trasy. Trasa ładna po kamieniach płaskich. Idziemy już tak sobie, dobre, ile? 20 minut? No, chyba. A tu dalej pod górkę. Na razie szlak taki sam jest, ale much tu lata dzisiaj. Ojski. Pierwsze widoki. Tak się odganiam od tych much. I zaczęła się taka kamienista droga. Drzewa coraz mniejsze, kosodrzewina się zaczyna. Pierwszy punkt widokowy. Ile ona ma? 1367.
Nie wiem. Możesz usiąść na kamieniu, tylko nie za tatą, bo cię tata potrąci.
A był taki średnio trudny.
Tak. Prosiłam cię, Łukasz, o coś, prawda? Się powtarzasz znowu, jak cię proszę.
Tłumów nie ma. Trochę ludzi idzie pod górę. Droga, jak widać, nie za lekka. Ale w miarę się idzie. Fajnie. Słychać, a nie widać, nie? Kępa, drugi punkt widokowy. Powyżej kępy droga już jest naprawdę łatwa i przyjemna, kosodrzewina. Wiaterek lekko powiewa.
To jest Babia Góra?
O nie, jeszcze tam pod górę? Ja już nie dam rady. Miało być tak lekko. Już teraz. Ja pierdzielę. No ładnie. Trzeba coś pobrać chyba, żeby tam dać radę się wciągnąć. Chyba przedostatnie podejście na gówniak. Piękne widoki. Warto było. Czyżbym widział finisz? Chyba tak. Całkiem niedaleko. To chyba dojdę. Z Babiej Góry widzimy trochę Tatry, ale słabiutko. Nie ma dobrej widoczności dzisiaj akurat. Nie wiem, czy coś widzicie. Ale jeszcze w żłobach jest trochę śniegu.
Na nocleg przyjechaliśmy do apartamentu, a nie będę podawał gdzie, chyba że ktoś będzie bardzo chciał, to napiszę oczywiście, podam gdzie, zaraz pokażę też apartament. Ale jest fajny ogród, można tutaj rozłożyć się, poopalać, można wziąć leżaki. Jest tutaj takie miejsce, gdzie można sobie pochillować, piweczko, czy zrobić coś z grillka i przyjść sobie tu skonsumować. Jest ławeczka, można się pobujać. No. Tak, to jest fajne miejsce. Tylko jak jest gorące słońce, to lepiej wieczorem. Jest tu taka bacówka. Można sobie skorzystać, zrobić grilla, czy cokolwiek innego, jak jest w planie. Wejdę do środka, zobaczę, chyba jasno powinno być. No, jest takie miejsce, drewno do użytku. Można użyć to drewno. W sumie tam w regulaminie było napisane, że tylko raz można użyć bezpłatnie, a jeżeli by się chciało używać częściej, to 5 dych trzeba zapłacić. No ale wiecie, jak się przyjeżdża na dłużej, można się dogadać. Tam jak ma się gdzieś czy swoje drewno, czy swój węgiel, to grilla można wystawić sobie nawet na zewnątrz. To można się dogadać, gospodyni jest ok. Tu jest taki konkretny ruszt. Z rusztem takim podciąganym można obniżyć, podwyższyć. No i taka bacuwa do ogarnięcia. Także spoko. Zaraz wam pokażę też apartament. Apartament jest przedsionek, jest szafa na póły, jest stanek kuchenny, płyta, zlewik, coś tam, jakiś czajnik, lodówa, dosyć duża.
Sztućce są. Także nawet powiem wam, że tak można różnie trafić, ale jak się ogląda różne zdjęcia, ale ten jest taki fajnie wykończony, widać, że nowocześnie. Jest, no wiadomo, jest telewizorek, łóżeczko dwuosobowe. Jest tutaj drugie awaryjne łóżeczko, jakbyście gości jakiś dostali. Co jeszcze? Łazienka. Co tu więcej potrzeba? Łazienka, natrysk, kibelek. Elegancko, czysto. Nie ma się tam czego czepiać. Jak ktoś będzie chciał, to przecież napiszcie, to podam dane do gosposi na apartament. Bo nam się podobało. Wystarczająco miejsca dla dwojga. No to tyle.